Może ja to dopiero ustawiam. No dobra. Słuchajcie. Yy... Przyszły do mnie śliczne karty dzisiaj. Więc ja wam nagram, nie? Bo to tutaj nie ma co, trzeba pokazać takie piękności. Eee, po prostu jestem podjarana jak gwizdek. Uświęcona ziemia. Eee, karty uświęconej ziemi po prostu jakby, tak? Przepowiednia uświęconej ziemi. Zobaczcie te szczegóły, jakie są piękne tu, Jezusie. Książeczka jest, jak to książeczka. Eee, pewnie ma po prostu, jaki można rozkład. Karty są całe pokazane, super, bardzo to lubię. Eee, I opisy kart. Weźmie, weźmiemy jedną kartę na koniec. Teraz, że tak powiem, pokażę Wam, jakie one są. Bo to jest po prostu odjazd. Tu mają taki zwykły, nie? Drzewka po prostu połączone korzeniami. No i lecimy po kolei. Absence, czyli nieobecność. Jezus Maria. Ta karta mnie najbardziej przyciągnęła, jak kupowałam. Alchemia. Aliens to jest chyba takie współ... Nie będę mówić, bo nie jestem pewna. Balance. Brilliance, czyli taki geniusz, powiew geniuszu. No zobaczcie, jakie te karty. Witaj, Janino i Wetko, jakie one są przepięknie zrobione. Cente, czyli serducho. Jasność. Connection, czyli połączenie. Consistency, czyli jakby taka... E, o Boże, nie wiem, jak to powiedzieć. Kontekst, czyli w, w jakimś kontekście, tak? Nie no, karty są po prostu obłędne. Ja je w ogóle kupiłam chyba właśnie ze względu na tą Toni Carmine Salerno, bo to chyba są jej rysunki, mi się wydaje. Ale nie jestem pewna. Nie pamiętam już dlaczego. Często zwracam uwagę, jak kupuję jakieś karty, kto je rysował. Albo kto był autorem. I kupuję podob- te, tych samego, tego samego autora albo rysownika. Bardzo mało, bardzo dużo rysowników jest jakby tylko robi jedna, na przykład jedną kartę dla kogoś, kto robi seryjnie karty. Eee, core, czyli taki, wiecie, połączenie, tak? Taki korzeń, połączenie, sedno. Eee, to jest jakby współzależność. To nawet nie wiem, co to znaczy. Ale piękne, piękne są te karty. Piękne są te karty. Rysunki, odjazd. To jest to, co było na okładce, nie?
Oczekiwanie. Uformowanie czegoś. To znowu nie wiem, to jest chyba delikatność, wrażliwość. Fragmenty. Friction. Nie pamiętam. Nieważne, słuchajcie, patrzcie na karty. Gorąco. Wpływ, ale też cykliczność podkreślona. Słuchaj. Prawda mojej duszy? Tak się... Nie, to jest Sacred Earth Oracle. Ale bardzo ładna, tak. Magnetyzm. Prawda twojej duszy to jest twoja ulubiona. Okej, już rozumiem. Ja mam dużo ulubionych. Głównie te rysunki do mnie. Jak jest dobry rysunek, to mnie wzrusza i łączy się jakby przez serce wtedy szybko. Ruch. Ścieżki, jakby te same, te same ścieżki, bardziej percepcja, perspektywa, potencjał. I tu wewnętrzne dziecko schowane. <laughs> Preservation. Produktywność. Reakcja. Gotowa, ale na coś czeka, tak. Troszkę smutku. Ponowne odnalezienie czegoś, od, odkrycie. Renewal, czyli coś, odnowienie czegoś. Powtarzanie. I też ta cykliczność księżyca podkreślona, fajna. Rewizja, czyli jakby taki, nie no, wiem jak to ująć, przegląd. Rewolucja. Eee, shift, czyli jakby zmiana energii, przestrzeń. Jakiś e, specialization art. Ona mi bardzo ładnie nawiązuje, ta karta też do, tak jakby to było wiele kierunków, do ósemki. Ósemka to jest ósemka chyba mieczy. Tak jakbyśmy wybierali nasz cel, nie? Jeśli chodzi o pracę. Stretch, czyli rozciągnięcie. Surface, czyli coś na powierzchni. Time, czyli czas. Unit, un, połączenie po prostu. No, taka fajna też trochę karta, jak anioł opiekujący się ziemią, ale nami też. No dobra, to wyjmujemy jedną kartę na dzisiaj. Tudzież na jakikolwiek dzień, ktokolwiek to ogląda, kiedykolwiek, to jest dla Was karta na ten dzień. Dla osób, które oglądają teraz, na dzisiaj. Mhm, już mi to. <gasps> Gorąc. Gorąc.
Ta, to jest w ogóle jedna z pozycji reiki, nie? Jak się nakłada ręce tutaj z tyłu i się prze... jak robimy sobie sami reiki, i się doładowywuje energetycznie. To jest związane z tą czakrą, właściwie nie z czakrą, po prostu jakby cały kręgosłup dla mnie to jest i głowa głównie. I to ochrona tego anielskiego. No przeczytamy sobie, co to oznacza. Hit. Alfabetycznie jest. Wczesne znaczenie. Mm. Elementy jakby, nie? Elementy, czyli ogień, ziemia, woda, powietrze już istnieją, tak? Troszkę gorąca sprawi, że rzeczy, rzeczy, rzeczy zaczną się poruszać. Tutaj jest jakby potrzeba zmiany, że niestabilność przynosi istniejące takie brak poczucia, poczucia bezpieczeństwa i może też jakby wyciągać rzeczy na powierzchnię, tak? Weź wszystko, co, co możesz z tego jakby tej dezorganizacji, tak? Z nowymi zasadami, nowym, nową wysokością i nowym planem. Weź ryzyko, po, potrzęś, zatrzęść rzeczami i zobacz, co się będzie działo, tak? Nie, jakby nie myl stabilności ze stagnacją, czyli, czyli jak wiecie, coś jest czasami stabilnie, w życiu się układa, to, to, to nie o to chodzi, to nie jest to samo, co stagnacja, tak? Ruch jest jakby ciągły. Bądź pewna, w jakim kierunku go jakby posuwasz, tak? Duchowe znaczenie, timeless wisdom, czyli taka ponadczasowa mądrość, kreatywność i miłość jest, jest zaprezentowana w każdym jakby atomie twojego fizycznego bytu, ponad teorie i założenia i limitacje, no, czyli ograniczenia w tym świecie, w którym się manifestuje, leży prawdziwa rzeczywistość, tak? Uspokój swój umysł, skup się na, na, na centrum serca i pozwól mądrości, jakby ponadwiekowej mądrości rozświetlić twoje myśli, odżywić twoją duszę i prowadzić cię do takiej pełni, tak? Ogólnie ta karta oznacza, że coś po prostu, jakiś gorąc wprowadza ekstra energię do, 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 do sytuacji, w której jesteś. A... Sprawia, że atomy w twoim ciele wibrują. Ba, ba, ba. To jest taki dłuższy opis, ale ogólnie chodzi tu po prostu o jakieś poruszenie i na otwarcie się na zmianę, tak? I na ukierunkowanie tego gorąca w jakimś kierunku. No piękne, przepiękne karty. Jestem ciekawa, jak będą mi one współgrały w czytaniach, ale są piękne, więc się jaram. <laughs> Pozdrawiam.